Piłka nożna. Nożna. Ja, ja ogólnie, moi drodzy, nie gram w piłkę nożną, ponieważ e, dlatego, że, że nie mam czasu, by grać w piłkę nożną, bo jestem, bo jestem, nie, jest, bo jestem facetem pracującym, który, który musi zarobić na życie. Poza tym, moi drodzy, tak za bardzo się nie interesuję piłką nożną. Mm, Ostatni razem grałem w piłkę nożną, jak chodziłem do szkoły średniej. Wtedy zawsze chodziło się na lekcję W F u, przynajmniej wtedy, kiedy była, była w planie. I tak naprawdę, moi drodzy, wszystko, tak naprawdę wszystko to, co człowiek wiedział o piłce nożnej, bardziej zawdzięczał właśnie tym lekcjom W F u. Moi drodzy, mm, ja, moi drodzy, nie gram w piłkę nożną. E, wam, poniekąd wam powiedziałem dlaczego. Nie czuję takiego przymusu, żeby grać w piłkę nożną. Ogólnie rzecz biorąc, nie interesuję się piłką nożną. I naprawdę, i naprawdę dziwię się takim różnym kibicom, bo też o tym słyszałem, że nie dostrzegają tego, że są ludzie, którzy nie interesują się piłką nożną, więc nie należy ich cisnąć za to, że nie interesują się piłką nożną, bo wtedy oni myślą, że, że jak ktoś nie interesuje się piłką nożną, czyli nie, nie, czyli nie kibicuje Legii Warszawa, to jest taki gorszy. Ale oczywiście tak myślą tylko pseudokibice. Moi drodzy, ja nie czuję takiego przymusu, żeby interesować się piłką nożną, ponieważ mnie to nie interesuje, tak? Ja wolę zajmować się innymi rzeczami. Jak na przykład przeczytać, ksio- przeczytać jakąś mądrą książkę, którą uznam za mądrą. Tylko ja nie gram w piłkę nożną.